No, z tej strony Grzesio 34, a dzisiaj ponownie gramy w Banning Simulator. A dzisiaj ze mną jest...
Bloki.
Jaki?
Bloki vlog.
No i gramy! W tamtym odcinku z Banning Simulator kupiłem sobie taki młotek. Chyba w tamtym odcinku, bo nie wiem, nie pamiętam już. O, gościu ma tego peta, ale ładnego. Ile ja mam bilionów? 600. Mógł pozbierać na 10 koła rebirthów. Napisaliście...
Czemu mój wbiega w krzaki? Aha, a ty...
Jak napisaliście w komentarzach pet, to dodawajcie mnie to dodawajcie Blokiego do znajomych, bo ja nie mogę grać w Robloxa, bo nie mam neta w domu, więc dlatego nie nagrywam na moim komputerze, tylko na Blokiego. I dodawajcie Blokiego X od dużej, X, X małe,
Wystarczy wpisać XX kisielu XX. Jest.
X od dużej, X, X, kisielu, X małe i duże. Duże X, małe X, kisielu, małe X, duże X. Wystarczy takie coś wpisać. A my was przyjmiemy.
Nie mogę.
Niektórzy ze znajomych Blokiego mają szczęście, bo go już znajomi, znajomy i znajomi i dziewczyny, chłopaki i dziewczyny, którzy mają Blokiego w znajomych, mają szczęście, bo on akurat nagrywa i ja też nagrywam. Więc możemy pójść teraz na Dungeons. Okej, i to było tutaj. Dead Dungeons. O kurde, ale tutaj się wszystko świeci. Zabijecie? Zabiłem! Uuu, brawo ja! Ile to kosztuje? 40 koła. Widzowie, może wbijemy. Bo ile? Tutaj jest za 1 trylion 500. Uzbieram tak 10 trylionów, bo mam jeden. No i będziemy mogli sobie kupić kilka takich jajek. Okej, to już zbieramy.
Bang, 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 bang.
Na moim kanale jak uzbieram może z 10 skrzynek w Brawlu, to pojawi się opening.
A jak uzbieram 30, to pojawi się też opening na moim kanale. I akurat będziemy specjalnie grać kilka, 10 rundek przed, znaczy 5 rundek przed openingiem, bo jedna rundka przed openingiem daje trochę szczęścia. Więc dlatego będziemy grać kilka rundek z blokiem. Ale jak ja uzbieram już 30 skrzynek, a on już uzbiera te swoje 10, to
Ja nie wytrzymam bez otwierania.
ja wytrzymam, ja wytrzymam. Kiedyś uzbierałem całe 12 lub 13, potem wcześniej nie mogłem wytrzymać. Dobra, kolejne. O, już 3 tryliony. Brawo ja.
A dwóch naraz zjechałem.
Serio?
No.
Ale masz fajnie.
Wszystkich zjechałem.
Co?
No.
A kim byłeś?
Ja Barleyem. I mam 10., znaczy Darrylem. 10. ranga jest.
Serio? Ja nie mam tylko na jednej postaci 10. rangi. Na B. A mój challenge to jest taki, żeby wbić na wszystkich 20. rangę.
Dobra, teraz na El Primo wbiję 10. Kurde, ale mnie kusi, żeby te kliknąć te skrzynki.
O, tutaj jest.
Ale nie, bo to na odcinek jest.
No. A ile masz?
Dwie.
<laughs>
Ciśnie mnie.
Wiem, wiem, chciałbyś. Jest 7,5.
Oczywiście. Muszę wbić na dziesiątkę.
Kolejny taki sam, nie?
Bo 10. ranga już jest marzenie.
Czemu ten miecz się tak świeci? Sorry, że tak smarkam, ale jestem przeziębiony. O my ale miecz. <laughs> O nie tu. Możecie pisać w pet, to możecie nas dodać. Jak widzicie teraz tutaj nazwę moją, znaczy tym Blokiego, XX Kisielu XX.
Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona postać w Brawlu.
Moja to akurat chyba Leon, chociaż go nie mam, bo planujemy się z moim kuzynem wymienić kontami, bo on ma Leona, a mu lepiej idzie Crowem, a ja mam Crowa i mi lepiej idzie Leonem.
Okej, zostały trzy drużyny.
A ile to kosztuje?
Mam sześć gemów.
55 koła.
Mój współpracownik ma też tyle.
Czemu tak mało osób? Tylko 3 osoby grają na serwie.
Dwa teamy. Mam 8, 9 tysięcy ponad HP. A jestem.
Czemu tylko dwie osoby czemu tylko 3 osoby grają na serwie?
Wszystkich wziąłem, bo jestem El Primo.
Serio?
Siedzieli w krzakach, to już ich nie ma.
<laughs>
Jak podeszłem.
Teraz mi będzie łatwiej załatwiać tych gości.
Chciałbym mieć tego Dynamite'a w sumie.
Ja ci od razu mogę na nim wbić dwa, znaczy nie dwa koła pucharków, tylko 500 koła pucharków. Bo ja na nim mam już 20 rangę. To będę to jakieś 30 minut, godzinę będę to expił. Ej, powiedzcie, kupiłem ten miecz i od razu już mam ten. I od razu już mam 4 tryliony. To fajnie. Mogłem teraz sobie kupić kilka... Stój, ile teraz...
Aaaa! Wziąłem dwóch El Primo.
Mógłbym teraz 2,5 tysiąca rebirthów kupić, ale nie, bo ja zbieram akurat na chyba 20...
Kurde, tym El Primo to ja cisnę dwóch naraz.
Co ja robię? Czemu ja chcę to kupić? Albo dobra.
Ale oni się walą.
Uzbieram sobie 20 trylionów, niech już będzie.
Czemu żetony z bitwy zostały wyczerpane, tak mi pisze?
Bo masz wyczerpane po prostu. Wcześniej było 300, a teraz jest 200 tylko. Bo dużo grałeś. Dlatego ci się wyczerpały.
Czyli jak wyjdę i wyjdę, to znowu będzie?
Nie. Musisz przeczekać kilka godzin, żebyś znowu miał 200.
I to... Czekaj, zagram na rabunku prezentów, bo... I będzie możliwe też, że opening Big Boxa.
Tak, będzie możliwe. Ja otworzyłem Megaboxa wczoraj i nic mi nie dropło niestety.
Mega Boxa i nic ci nie dropło.
No to już jest mój któryś tam.
Tu już mogę przychodzić.
Ja nie mam szczęścia do megaboxów, tylko do brawl boxów. Ej, to jest śmieszne, bo brawl, czyli że brawlerzy i boxy.
Brawl to jest arena.
Czyli że arenowe boxy.
Arena gwiazd.
No. Co żeś tam włączył? A nie, to ja włączyłem, sorry. To jest muzyka w Banning Simulator.
O kurde, tak 11 minut 12 będzie trwał odcinek.
El Primo is hero.
O kurde. Co? O kurde, musimy się śpieszyć. Bije, bije, bije.
Dobra, mam prezent.
Masz ich prezent?
Mhm.
A ile masz
Czego?
ich prezentów? Jeden?
Jeden. Oni też mają nasz jeden, ale już skończyliśmy.
A. Grę.
No.
Myślałem, że to będzie tak. Kto?
Jestem gwiazdą gry, panie.
Myślałem,
10. ranga na El Primo.
że to będzie tak, że z tymi prezentami to myślałem, że będzie tak, że po prostu
Panie, do 1800 brakuje mi
kto więcej zbierze prezentów przeciwnika, ten wygrywa.
Panie, brakuje mi tego.
Tak jak... Co?
Już 1700 mam. Brakuje mi 4 pucharków do 1800.
Serio?
No, to gram.
A ja tutaj gram.
Na rabunku.
Okej, ej, robię rebirtha. Znaczy 10 koła rebirthów. Uzbierałem to.
Co wolisz, Brawl czy Roblox?
Nie wiem, chyba Roblox. Uuu, zbierałem to! A teraz się pożegnamy. Zostawiajcie łapkę w górę. Piszcie #pet, jeżeli chcesz na przykład takiego zielonego peta wygrać ze setnym levelem, to piszcie #pet. Zostawiajcie suba z dzwoneczkiem na moim kanale i Bloki Vlog. I się teraz żegnamy. Cześć!